Hej, hej, witam na moim kanale. Dzisiejszy odcinek to będzie swego rodzaju podsumowanie pierwszego półrocza tego roku. Brzmi to po prostu absurdalnie, ale niestety jest już koniec czerwca, także połowa roku prawie że za nami i w związku z tym przyjrzałam się, które z produktów, które tak nałogowo używam od ostatnich kilku miesięcy, które z nich rzeczywiście kupiłam w tym roku, bo rzeczywiście jest tak, że sporo z takich produktów, które używam na co dzień nałogowo, to są produkty, które mam już w swojej kosmetyczce dosyć długi czas. Nie są to produkty jakieś szczególnie nowe, albo są z zeszłego roku, albo jeszcze z poprzednich, albo to są nowe opakowania tych samych produktów. Także w tym odcinku będziemy mówić o najlepszych i najgorszych produktach, które kupiłam w tym roku, a o tych, które zadomowiły się w mojej kosmetyczce i używam ich nałogowo i które bardzo dobrze mi się sprawdzają na co dzień, oraz tych, które niestety okazały się failami i które albo już poszły w świat, albo jeszcze nie. Tutaj patrzę chyba na bodajże trzy produkty, które jeszcze są ze mną, ale nie wiem, czy zostaną. Zaznaczam tylko jeszcze zanim zacznę, że jest dużo produktów, które bardzo, bardzo lubię, a które nie znalazły się na tej liście, ponieważ nie chciałam, żeby ta lista była, słuchajcie, nieskończenie długa. Ja naprawdę bardzo lubię rozmawiać o kosmetykach, ale chciałam, żeby ten odcinek był wartościowy i dlatego wybrałam tylko i wyłącznie te produkty, garstkę dosłownie produktów, po które sięgam najczęściej, które zrobiły na mnie największe wrażenie. To nie znaczy, że te, których nie wymienię, są złe, ale mam nadzieję, że wiecie, o, o co mi chodzi. I zaczniemy może od tej dobrej listy, no bo czemu by nie? Zacznijmy od czegoś fajnego. Na pewno moim odkryciem, można powiedzieć, tegorocznym jest baza od Danessy Myricks. To jest baza o nazwie Yummy Skin. Ja mam ją tutaj w kolorze, w kolorze przede wszystkim, ponieważ jest też transparentna. Jest to baza, która bardzo ładnie wygładza skórę, ta koloryzowana również, no, nadaje jej lekki kolor, także jakby się uprzeć, można by na to już nic więcej nie nakładać. Ja natomiast y, nakładam, nakładam normalnie podkład bądź tint i to, w czym mnie pomaga ta baza, to na pewno jest brak przetłuszczania się w ciągu dnia. Normalnie moja cera jest sucha, natomiast przez ostatnie miesiące burza hormonalna po prostu przeze mnie przechodziła. Zaczęłam się bardzo mocno przetłuszczać w strefie T, także naprawdę nawet moje dobre, sprawdzone podkłady nie dawały rady i wszystko się wytłuszczało w ciągu dnia. Dopiero ta baza sprawiła, że w końcu moje czoło jest matowe bądź no na wpół matowe, zależy jakie wykończenie zrobię danego dnia, przez cały dzień. Także to jest na pewno bardzo duża pomoc, jeżeli ktoś walczy, walczy z przetłuszczaniem się. I oczywiście pielęgnacja jest tu niezwykle ważna, natomiast jeżeli potrzebujecie się wspomóc czymś, albo może na jakieś wyjście potrzebujecie dodatkowej pomocy i chcecie mieć pewność, że na pewno się nic na Wam nie przetłuści, no to Danessa Myricks Yummy Skin rzeczywiście robi robotę. Jest też to dostępna w takich malutkich opakowaniach, jeżeli ktoś ma ochotę po prostu wypróbować. Jeżeli chodzi o produkty do twarzy, podkłady, tinty i tak dalej, Tutaj był jeden tint, <laughs> który wywarł na mnie bardzo duże wrażenie i którego rzeczywiście ja go kupiłam. Yy, zaczęłam używać prawie że codziennie, w dalszym ciągu zresztą to robię i to jest ten tint od Hourglass. Tint, który ma przepiękne wykończenie, bardzo takie naturalne, lekko rozświetlające, ale bez przesady. Bardzo ładnie się też trzyma w ciągu dnia, natomiast krycie jest to krycie lekkie. Można go lekko dobudować, ale dla mnie dalej jest to krycie lekkie. Wybieram najczęściej go w dni, w które jest dosyć ciepło, w które nie potrzebuję też mocniejszego krycia. Moja skóra, tak jak wspomniałam, miała w ostatnich miesiącach sporo problemów, także ten tint wpadał w te dni, w które nie potrzebowałam tych, tego mocnego krycia, albo w te bardzo właśnie gorące dni, w których ja szczerze mówiąc nie lubię mieć za dużo na twarzy. Wolę albo po prostu się nie malować, albo robić jakiś bardzo delikatny, lekki makijaż. No i tint z Hourglass to był jedyny produkt, który kupiłam w tym roku, właśnie taki kryjący do twarzy, który zrobił na mnie takie wrażenie. Kupiłam też inne, które lubię, żeby nie było, <laughs> natomiast ten wywarł na mnie naprawdę duże wrażenie. Następnie chciałabym Wam pokazać dwa sticki. Jeden to jest typowo do konturowania i to jest stick od Sephory, Sephora Collection Contour Stick. Kolory będę wszędzie gdzieś tutaj pisać, więc może nie, nie muszę mówić. Natomiast to jest przepiękny stick, rzeczywiście w takim szarawym kolorze, chłodnym do konturowania, typowo do konturowania. Ja nie konturuję się jakoś za często, nie umiem po prostu, też nie czuję takiej potrzeby, szczerze mówiąc. Ja lubię bronzer, lubię się dobrze zbrązowić, konturować nie czuję potrzeby, ale <laughs> jak już czuję tą potrzebę, to to jest w tej chwili mój tak naprawdę jedyny prawdziwy kontur stick, którego używam. Bardzo mi się podoba efekt, jaki tworzy. Co prawda ja na niego i tak nakładam jeszcze pudrowy bronzer, ale jeżeli chodzi o ten efekt konturowienia, uważam, że jest yy, konturowienia, konturowania jest naprawdę świetny. Jeżeli ktoś jest bladziochem i szuka takiego szarawego, może nawet bronzera, to czemu by nie użyć contour sticka, prawda? Ten jest naprawdę fajny. Postaram się tyle, ile będę mogła podlinkować na dole w opisie, zarówno te produkty, jak i filmy, w których używam tych produktów, ponieważ wszystkie, wszystkie widzieliście już u mnie na kanale na pewno. Ten również testowałam w jednym z filmów i też pisaliście mi, że dobrze wygląda, także to jest całkiem fajny produkt. Sephora Collection uważam ma, ma kilka fajnych perełek w swoich zasobach. Drugi stick już jest typowo do brązowienia i jego naprawdę, słuchajcie, używam namiętnie. Namiętnie odkąd go kupiłam, jakoś chyba w lutym, w lutym czy w marcu, coś takiego. I to jest ten stick brązujący od Inglota w kolorze Cold Brown. To jest akurat dosyć ważne. Wydaje mi się, że ten kolor też, też swoje robi, ponieważ to jest bardzo, bardzo jasny i lekko chłodny bronzer. On nie jest taki bardzo, wiecie, ciepło, żółty, czy już nie daj Boże, niektóre bronzery są, prawda, pomarańczowe, to już jest, to już jest masakra. Natomiast jeżeli chodzi o ten kolor, uważam, że jest absolutnie przepiękny. Formuła też jest bardzo y, fajna, bardzo gęsta. To jest taki typowy krem. Nie powiem, że jest ciężki, ale to jest taki krem, którego czuć. Tak jak ten contour stick z Sephory jest bardzo taki lekki, lekko nawet emolientowy, mogę powiedzieć.
w swojej teksturze, tak ten jest, można powiedzieć, przeciwieństwem. To już jest taki konkret, to jest krem, prawdziwy produkt w kremie. Bardzo łatwo się blendujący, do chmurki, naprawdę kilka ruchów pędzlem czy gąbeczką i jest produkt już rozblendowany. Bardzo dobrze mi się sprawdził i to było dla mnie duże zaskoczenie, bo ja robiłam takie filmy, a chyba nie pamiętam już jak on się nazywał. W każdym razie testowałam Inglota po latach i sporo naprawdę fajnych produktów tam znalazłam, ale muszę przyznać, że ten stick jako chyba jedyny z całej tej grupy jest w takim naprawdę ciągłym użytkowaniu od tego, od tego czasu. Jeżeli chodzi o różowienie policzków, tutaj tak naprawdę mogłabym sporo rzeczy wymienić, ale jest jeden produkt, którego no, musiałam przyznać sama przed sobą, używam po prostu najczęściej. I jest to trio od Natashy Denony w, z tej kolekcji Berry Pop, Berry Pop Cheek Trio. Wygląda w ten sposób. Można nawet zobaczyć, że już w rozświetlaczu to mam wręcz denko. Bardzo mi się podoba kolorystycznie te, to trio, jest takie, takie soczyste po prostu. Mam wrażenie, że to są właśnie idealne takie policzki, nie wiem, zmarznięte po prostu. Mamy do wyboru tak naprawdę dwie formuły. Jedną taką pudrowo-żelową, a druga już typowo mokra, no i przepiękny rozświetlacz. Ja tak naprawdę nie zawsze sięgam po wszystkie trzy produkty naraz. Ja dzisiaj na przykład używałam tych dwóch produktów, rozświetlacz wzięłam inny, czasem używam sam rozświetlacz do wyboru do koloru, natomiast jako produkt do policzków jest genialny, jest genialny. Miałam wrażenie, że będę częściej używać jednak tego tria od, yy, znaczy też od Natashy Denony, ale z serii My Dream. Tamto trio również jest bardzo przyjemne, bardzo lubię jego tonację, jest bardziej takie różowo-mauve. No tutaj mamy już bardziej takie właśnie czeresienkowe, można powiedzieć, czerwone. Bardzo, bardzo piękna formulacja. Też mam film, w którym porównywałam chyba właśnie to trio Berry Pop do, do My Dream, także można sobie zobaczyć różnicę między nimi. I to był tak naprawdę jedyny produkt do policzków, który rzeczywiście tak namiętnie, namiętnie używałam. Z tych nowych oczywiście, bo są też jeszcze no, ulubieńcy wszechczasów, czy tam ostatnich, nie wiem, kilku lat powiedzmy. I co ja tu mam? Mam jeszcze tak naprawdę szminki i palety. Może, może zacznę od szminek. Jeżeli chodzi o szminki, dwie marki tutaj wiodły prym w tym roku dla mnie. Pierwsza to będzie Charlotte Tilbury i jej ta kolekcja w tych fajnych rose gold opakowaniach, bądź tych czerwonych. Bardzo, bardzo lubię tę formułę. Ja w ogóle lubię bardzo formułę Charlotte Tilbury do ust. Uważam, że jest świetna. Jest na moim kanale osobny film ze swatchami właśnie prawie wszystkich kolorów z tej kolekcji. Jak się ta kolekcja nazywała? Hollywood Beauty Icons. Musiałam sprawdzić, bo męczyło mnie to. Ja tutaj wybrałam do tego filmu dwa kolory, które używam najczęściej. Używam Rose to Fame. To jest na pewno kolor, którego najczęściej używam z tych, z tych, które wtedy kupiłam. Bardzo przyjemny, dzienny taki mauve. I drugi kolor, którego używam również bardzo, bardzo często, to Icon Baby. O dziwo. To jest właśnie ta, ta jedna szmineczka, która posiada te dziwne takie grudki w sobie. I rzeczywiście te grudki, słuchajcie, dalej wyczuwam. To nie jest produkt o tej samej konsystencji jak pozostałe szminki i to dalej podtrzymuję, mimo tego, że już trochę tego zużyłam. W dalszym ciągu lekko czuję tą tarkę, nie tak mocno jak na początku, to przyznam, Natomiast chyba się już po prostu do tego przyzwyczaiłam, słuchajcie, bo kolor jest znakomity. To jest właśnie taki różowy nudziak, którego ja często noszę. Bardzo mi się to sprawdza przy kolorowych makijażach, więc ja bardzo lubię taki kolor. A te lekkie grudki, no mogło, mogłoby ich nie być, tak powiem. Poza tymi szminkami od Tilbury również bardzo, ale to bardzo polubiłam szmineczki od Westman Atelier. To była też nowość tegoroczna, szminki, które zaskoczyły mnie. Nie spodziewałam się aż tak bardzo je polubić. Natomiast no, pokażę Wam tutaj dwa kolory, ponieważ trzeci mam gdzieś w torebce i już nie chcę, nie chcę szukać w której, <laughs> przyznam się. Natomiast piękne, soczyste kolory. To jest Lulu. Bardzo lubię. Oczywiście piękne opakowanie, no bo jest to Westman. Jeżeli chodzi o komfort noszenia, jest naprawdę znakomity. To jest, to jest taka właśnie formuła matowa, która zastyga bardzo powoli. Jest bardzo wygodna do noszenia, nie ściera się aż tak łatwo. Nie jest to oczywiście jakiś mur beton i tak w ciągu dnia po na przykład spożyciu jakiegoś posiłku poprawiam tą szminkę, ale sam fakt, że mam na sobie mat, którego nie czuję, jest dla mnie już wystarczającą wizytówką tego, tego produktu. No, no właśnie dzisiaj mam na sobie kolor P K, tak? P K, czyli właśnie ten, ten z tej strony. Mam ją na sobie w tej chwili około dwóch godzin, myślę. I jest ona na etapie, gdzie już jest taka jakby wsiąknięta w te usta, natomiast w dalszym ciągu nie czuję jakiejś suchości. Tą suchość bardziej już czuję właśnie przy tym ciemniejszym kolorze, natomiast to też nie pojawia się tak szybko i dalej w porównaniu z innymi matowymi szminkami, jakie posiadam i które też uwielbiam, na przykład z Lisą Eldridge, uważam, że te szminki od Westman są dużo bardziej delikatne i jakby lżejsze w tej formulacji, także dla mnie strzał w dziesiątkę. Będę polować na jeszcze jeden kolor, ale to już może na Black Friday. W tej chwili, w tej chwili mi wystarczy. I zakończę tą sekcję ulubieńców paletami. Tutaj no nie może zabraknąć palety, którą mam właśnie teraz na oczach, czyli Blend Bunny Sickly Sweet. Jeżeli mnie oglądacie, to wiecie, bo gadam o tej palecie w tak naprawdę co drugim odcinku. To jest paleta, która totalnie położyła mnie na łopatki. Nie spodziewałam się tak bardzo ją polubić. Wiedziałam, że będzie dobra jakościowo, no bo to jest Blend Bunny, nie mogło być inaczej. Natomiast kolorystycznie nie sądziłam, że aż tak bardzo mnie pochłonie. Ja tak naprawdę mogłabym jej używać codziennie, do każdego makijażu, nawet jak robię oko bardziej nude, to bardzo lubię sięgać po te pastelki jako wewnętrzny kącik. Przy tych bardziej kolorowych makijażach również używam tej palety właśnie do wyblendowania jakichś kolorów albo, do, albo te błyski używam właśnie jako taki toperek na górze, albo tak jak dzisiaj robię po prostu pełen makijaż tylko tą jedną paletą i też jestem bardzo, bardzo zadowolona.
To, to jest, myślę, paleta, która na pewno będzie w top trzy tego roku. Nie wiem, słuchajcie, co by musiało się stać, jakie palety musiałyby wyjść, żeby ta paleta nie była w top trzy. Ale jeszcze pół roku przed nami, także zobaczymy. Pozostałe dwie palety, zacznę może od tej, Adept Cosmetics. To jest akurat paleta Flying Fiddles. Natomiast tutaj tak naprawdę chciałam wspomnieć w ogóle o Adept, ponieważ y, zakupiłam kilka palet Adept w tym roku. Udało mi się dojść do tego, jaka baza w końcu trzyma na mnie te cienie, czyli baza Viseart. No to po prostu y, zakochałam się w tej marce na nowo i zwłaszcza od tej palety nie mogłam się odczepić. To jest bardzo specyficzna paleta, paleta, która wyglądała mi na początku na taką bardziej nude, natomiast nic bardziej mylnego. Maty idą w stronę bardziej mauve, mają lekką taką właśnie czerwono-różowość w sobie. No jest też piękna morskość, którą ja po prostu, wiecie, że uwielbiam. W połączeniu też właśnie z tym matem daje to nam taki jakby granat, bardzo ciekawy kolorystycznie. No i błyski, z których każdy jest absolutnie wyjątkowy. Ja w Adept bardzo lubię tą teksturę błysków, ponieważ nie są to błyski mocno takie właśnie teksturalne, nie mają dużych płatków, są drobne, natomiast równocześnie są mokre, dając przepiękny połysk, dając po prostu miliony drobinek na oku, więc dają efekt właśnie takiego bardzo oka, nie wiem, mokrego, bardzo skrzącego, natomiast nie jest to błysk ciężki dla powiek. Ja na przykład właśnie mam problem z tymi błyskami, które mają takie grube płatki, one wyglądają obłędnie, natomiast mam wrażenie, że na mojej opadającej powiece po prostu wyglądają czasem ciężko. Więc preferuję takie mokre, ale wielodrobinkowe, wielomałodrobinkowe cienie, jakie właśnie ma Adept Cosmetics. No i trzecia marka, którą odkryłam, można powiedzieć, w tym roku i zakochałam się bez reszty, to jest The Dots. The Dots, o którym też już mówiłam, polska marka indie. To jest paleta, którą ja trochę przekombinowałam. Wymieniłam kilka cieni z ich cieni pojedynczych właśnie z paletką C'est la Vie. No i tutaj ten kącik niebieski jest absolutnie wyjątkowy. Powiem Wam, że zawsze, kiedy używam właśnie tych niebieskości, nawet w połączeniu z czymś innym, na jakimkolwiek z moich filmów, zawsze pytacie mnie, co to są za kolory. I to jest <laughs> zawsze The Dots, bo to jest bardzo piękny odcień, taki niebiesko-fioletowy tak naprawdę. To jest takie typowe chyba tak zwane blurple. Kocham ten kolor. Uważam, że jest bardzo wyjątkowy, pasuje do wielu innych kolorów, pasuje świetnie na lato, ale zimą również planuję go używać właśnie z fioletami, takimi czystymi. Jakościowo jest genialnie, jest po prostu genialnie, nie mam się tutaj czego doczepić, jest bardzo ładny pigment, piękne blendowanie. Jedyne, czego mi trzeba, to po prostu więcej kolorów od The Dots. Także no mam nadzieję, że nad tym pracują. Paleta ta, którą stworzyłam tutaj, no powiedzmy w połowie sama, Uważam, że jest znakomita na lato, jest bardzo y, kolorowa, radosna, a jednak ma tutaj ten ciemniejszy kącik, który mogę coś pogłębić. Bardzo, bardzo ją lubię. Y, jedyne, czego chcę, to po prostu więcej. Więcej, więcej The Dots. I to tyle, jeżeli chodzi o te naj, najlepsze produkty tego roku, po które sięgałam najczęściej. Przechodząc teraz do tych kilku bubli, które mi się trafiły. Część z nich, tak jak wspomniałam, nie mam już nawet ze sobą, także będę pokazywać Wam zdjęcia. Zaczynamy od razu grubo. Natasha Denona i paleta High Glam. Paleta, która nie zrobiła po prostu na mnie wrażenia. Totalnie. Nie podobały mi się te wypraski dzielone na trzy kolory, z czego no musiał, musiałam użyć wszystkich trzech naraz, bo były tak małe, że ciężko byłoby włożyć pędzel do na przykład brązowienia w jeden z tych paseczków. Nie odpowiadał mi po prostu kolor zwyczajnie. To jest kwestia preferencji, więc y, ciężko tutaj dyskutować, prawda? Zarówno kolor bronzera, jak i tego różu nie wpasował się po prostu w moje gusta, nie podobał mi się na mnie. Cienie były bardzo w porządku, były piękne, to była właśnie ta nowa formuła Nataszy Denony, ale znowu jak na moje potrzeby, ja nie potrzebuję pięciu cieni e, tak skrzących właśnie w, w tego typu palecie, już bardziej odpowiada mi system, który jest w palecie Glam, też od Nataszy, gdzie mamy jednak jakiś macik, mamy jakiś błysk i razem mogę z tego zrobić jakiś pełen makijaż. Wiem, że tutaj mogłabym używać tych bronzerów jako y, cieni matowych, tak też kilka razy zrobiłam, ale to mi się, to mi się nie podobało, szczerze mówiąc. Dalej ta tonacja w, tych, w tym bronzerze była jakaś taka żółta, zbyt ciepła jak na mój gust. I to, czy ten bronzer był na policzku, czy był na powiece, tak czy siak mi się nie podobał. Także ta paleta poszła w świat. Zrobiłam dla Was film, używałam jej jeszcze potem kilka razy, ale stwierdziłam, że nie chcę się męczyć, nie chcę też jej trzymać, żeby ją tutaj, nie wiem, pokazywać na kanale co jakiś czas, bo szkoda po prostu, szkoda produktu, którym może cieszyć się ktoś inny, także ona bardzo szybko poszła w świat. Drugi produkt, to pokazywałam go w filmie razem z tym stickiem z Sephory, to był bronzer właśnie z Sephora Collection, również w koszmarnym odcieniu. To była pomarańcza, to była po prostu pomarańcza i o ile formuła nie była zła, tak przez ten kolor, przez jego ton nie byłam w stanie po prostu y, nawet cieszyć się tą formułą i coś więcej o niej tutaj powiedzieć. Kolor tego bronzera na żywo versus to, co było online, to były jakby dwa różne produkty. To też Wam pokazywałam w filmie, że nie bardzo wiem skąd, <laughs> skąd ten problem, ponieważ na zdjęciach online mi się podobał ten kolor. Był oczywiście ciepły, to był bronzer, natomiast wydawało mi się, że zagra jakoś po prostu z moją karnacją. To, co przyszło, było totalnym przeciwieństwem i to, to oddałam. Ja bardzo rzadko oddaję produkty, w Kanadzie możemy oddawać, także czasem z tego korzystam, natomiast z tym bronzerem po prostu stwierdziłam, że Nie wytrzymam i muszę natychmiast go oddać i tak też zrobiłam. Razem z tym bronzerem oddałam też różo rozświetlacz od Rare Beauty. Produkt, który generalnie jest całkiem ciekawy, natomiast kolor strasznie mi nie pasował na mnie. Był to kolor o nazwie Hope, kolor, który bardzo lubię w formie różu, tego klasycznego różu w płynie od Rare Beauty, natomiast w formie tej właśnie pudrowej i świecącej totalnie mi nie podszedł i czułam się z nim po prostu bardzo źle. Tam była chyba taka jakaś złota poświata dziwna, której po prostu nie mogłam przeżyć na policzku. Natomiast jako produkt uważam, że nie jest to zły produkt, kwestia tylko dobrania dobrego koloru. W tej chwili mam dwa inne, mam chyba Cheer oraz Happy i oba uważam, że są bardzo fajne. Nie jest to moja preferowana forma różu, dlatego też nie znalazła się tutaj w ulubieńcach. Lubię je, ale nie na tyle, żeby tutaj znalazły się w takim zestawieniu tych najlepszych z najlepszych. Kolejny produkt, którego no, żałuję szczerze mówiąc zakupu i nad nim jeszcze myślę, czy go sprzedać, czy go oddać, czy, yy, czy oddać do sklepu, czy komuś, bo nie widzę po prostu nas razem. Yy, to jest Huda Beauty Easy Bake. Formę sypką uwielbiam Easy Bake, żeby nie było. <laughs> Zużyłam też już kilka opakowań i jest naprawdę świetna. Natomiast ta pudrowa strasznie mnie wysusza. Nie wiem, co się dzieje. Ja mam go tutaj w kolorze Cherry Blossom, czyli tym takim lekko różowym i on mnie straszliwie przesusza. Kupiłam go z myślą o okolicach pod oczami i może to był też błąd. Jest to po prostu za ciężki puder pod oczy. Natomiast próbując go zużyć, nakładałam go też na resztę twarzy i po prostu wysusza mnie. Strasznie mnie wysusza i wydaje mi się, że to nie jest po prostu forma odpowiednia dla mnie. Do Easy Bake możliwe, że wrócę, ale w formie sypkiej. Ta prasowana niestety mi się nie sprawdziła. Podobnie jak nie sprawdził mi się ten podkład od Make Up Forever, to jest wersja H D Skin Hydra Glow. Ja wersję klasyczną H D Skin, myślę, że wiecie, że uwielbiam, to jest mój święty graal i po prostu mogłabym go zabrać wszędzie ze sobą, na bezludną wyspę zwłaszcza. Natomiast ta wersja rozświetlająca ma ten duży minus, że bardzo szybko się na mnie wyświeca i mam go dzisiaj na twarzy i on teraz na filmie może wyglądać ładnie, natomiast ym, za jakąś pewnie godzinę zaczyna się po prostu bardzo mocno świecić i nawet Danessa tutaj nie pomoże, y, bo to jest po prostu bardzo, bardzo rozświetlający produkt. Także z nim zastanawiam się jeszcze, co zrobić, czy go oddać, czy go oddać koleżance, czy co generalnie z nim zrobić. Tutaj mamy tylko dwanaście mililitrów, więc jest szansa, że to po prostu szybko zużyję i będzie z głowy. Z Danessą nie wyświeca się na tyle wcześnie, że jestem w stanie po prostu to jakoś przeżyć. Ja nie maluję się też na cały dzień, moja praca nie wymaga ode mnie pełnego makijażu i tak dalej, i tak dalej, także może go gdzieś tam po prostu zużyję w jakieś luźne dni po prostu i w ten sposób będę miała nauczkę, żeby dokładniej takie produkty sprawdzać, bo kupiłam też rozświetlający podkład od Fenty, testowałam go zresztą w zeszłym tygodniu i on dużo ładniej wyglądał cały dzień niż ten. Nie wiem dlaczego, ale ewidentnie nie jest to kwestia wykończenia jako takiego, tylko po prostu formulacji. I to tak naprawdę tyle, jeżeli chodzi o takie no, buble. Nie lubię bardzo tego określenia, bo to, że dla mnie coś się nie sprawdza, nie znaczy, że się nie sprawdza komuś innemu.
Miałam sporo przykładów tego w ostatnich miesiącach, kiedy coś właśnie oddawałam koleżance, mnie się nie sprawdzało, jej się bardzo sprawdzało i vice versa. Dlatego ja unikam słowa bubel jak, jak mogę. Natomiast muszę przyznać, że tych produktów, które mi się nie sprawdziły, nie jest aż tak dużo, nie czuję się z tym jakoś szczególnie źle, zwłaszcza że znakomitej większości już się pozbyłam, gdzieś tam poszły dalej, albo do sklepu, albo do kogoś, więc nie czuję, żeby mi tak, wiecie, ciążyły na plecach i że muszę je zużyć czy coś takiego. Zdecydowanie wolę się skupić na tych produktach, które sprawiają mi radość. I to wszystko na dzisiaj. Dajcie mi znać, jakie produkty Wy najbardziej lubicie w tym roku, czy kupiliście coś, co po prostu wywróciło Wasz kosmetyczny świat do góry nogami, czy coś Wam się bardzo spodobało, być może zastąpiło jakiegoś stałego ulubieńca. Bardzo jestem ciekawa. Życzę Wam przemiłej reszty dnia i widzimy się oczywiście już niedługo w kolejnym odcinku. Pa, pa!